Zapraszam na majowe Przed Nami. Maj to miesiąc, w którym bardzo często gracze otrzymują przynajmniej kilka przyzwoitych tytułów. Nie inaczej jest tym razem, ale za plecami gigantów warto dostrzec także bardziej niszowe produkcje. Moje ogólne odczucia względem nadchodzących premier są jak najbardziej pozytywne. Zacznijmy od Watch Dogs, czyli najnowszego sandboxa Ubisoftu. Fabuła gry skupia się wokół Aidena, czyli specjalisty od hakowania elektroniki. Całym miastem kieruje centralny system operacyjny, przez który główny bohater włamuje się do zarządzania monitoringiem oraz całej masy innych istotnych urządzeń. Aiden ma być także sprawny fizycznie. Poradzi sobie z obsługą broni palnej oraz walką wręcz. Ostatnio wiele niejasności narosło wokół oprawy graficznej, która rzekomo miała być żenująca w porównaniu do trailerów. Twórcy uspokajają jednak, że wszystko jest pod kontrolą, a efekty wizualne będą najwyższej jakości. Osobiście wciąż myślę nad jej zakupem, powoli rozważając wszystkie za i przeciw. Przejdźmy teraz do Bound by Flame, które na pewno zagości na moim kanale, kiedy tylko znajdę trochę wolnego czasu. Gra jest najnowszym dzieckiem studia Spiders, które znamy właściwie tylko z jednego tytułu, a mianowicie Mars Warlocks. Większość z Was zapewne pamięta, że owa gra bardzo przypadła mi do gustu. Jeżeli chodzi o Bound by Flame, to tak naprawdę największą zmianą jest uniwersum. System umiejętności craftingu i reszta mechaniki została praktycznie skopiowana z pierwszej pełnoprawnej gry studia. Dla jednych będzie to dobra wiadomość, a dla innych wręcz przeciwnie. Ja daję tej grze szansę i mam nadzieję, że mnie nie rozczaruje. Teraz szybko wspomnę o produkcji Killer is Dead, czyli znanej grze akcji, która na konsolę ukazała się niecały rok temu. Pamiętam, jaki zawód mnie spotkał, kiedy okazało się, że fani pecetów będą musieli swoje odczekać, ale nareszcie nadchodzi ten moment, w którym będę mógł się przekonać, czy warto było wypatrywać tego tytułu. Transistor to kolejny RPG akcji ukazany w rzucie izometrycznym, nawiązujący do kultowej gry Bastion. Wydaje mi się, że twórcy celowo nie pokazali nam dotychczas zbyt wielu materiałów. Jednak jedyny warty uwagi gameplay udostępniony prasie pokazuje dobitnie, że skupiono się na kolorowym, futurystycznym świecie oraz ciekawej mechanice starć. Myślę, że może to być miła niespodzianka, która pokaże, że reklamy wcale nie są potrzebne, aby odnieść spektakularny sukces na rynku gier. Na końcu dorzucę jeszcze szybko tytuł Wolfenstein New Order, ale muszę przyznać, że z tą serią nigdy nie było mi szczególnie po drodze. Osobiście, jako że nie przepadam za strzelankami, raczej nie pałam entuzjazmem, jeżeli chodzi o tę grę, ale czekam i liczę na kawał dobrej roboty ze strony deweloperów. Jeżeli pierwsze przed nami przypadło Ci do gustu, pamiętaj o zostawieniu komentarza pod filmem. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.